Cześć, nazywam się Zofia Kurczych.
Cześć, nazywam się Olga Szadkowska.
Jesteśmy projektantkami i starszymi architektkami w pracowni Workplace.
Warszawa jest takim nowoczesnym miastem, gdzie rzeczywiście mamy przestrzeń. I to jest dla mnie super inspiracja, bo ja w każdym z tych miejsc jakby widzę, nie wiem, model jakiegoś krzesła, które później bardzo chciałabym mieć u siebie, a jeżeli nie mogę, no to przynajmniej spróbuję umieścić je w projekcie.
Ja muszę przyznać, że chyba najbardziej mnie cieszy i największego kopa mi daje, jak mam bardzo zróżnicowany dzień. To znaczy mogę i trochę pokreować z zespołem i mogę pójść na jakąś budowę i jeszcze najlepiej zobaczyć coś w showroomie.
Poza tym lubię <laughs> dobierać kolory, wybierać materiały. Największa radość, ja myślę, że jest wtedy, kiedy słyszę zadowolenie klienta tak naprawdę. Kiedy ten klient jest otwarty na nasze pomysły i wtedy najlepsze projekty powstają.
A to są nasze ikony designu. Stół Tulip autorstwa Eero Saarinena. Saarinen miał taki pomysł, żeby zredukować liczbę nóg w kuchni przy rodzinnym stole. On jest dla mnie bardzo futurystyczny, kosmiczny, a bardzo aktualny wizualnie do dziś.
System regałów String, który został wymyślony przez szwedzkie małżeństwo Stringów, absolutnie ponadczasowy i nadaje się do wielu jakby typologii pomieszczeń, czyli jakby modularność i prostota tego mebla.
Fotel Paged, co bardzo fajnie łączy tą klasykę z nowoczesnością, więc on trochę skrada moje serce. No.